Jedno, proszę Państwa, jest pewne, że władze mamy szczęśliwe, to są sami szczęśliwcy, bo jak pytałem różnych władców tutaj z Staszowa, czy nie wdepnęli przypadkiem w gówno, to każdy powiedział, że nie. No ja twierdziłem wtedy, że mają dużo szczęścia, no bo tu jest wokół rynku i na rynku zresztą też jest w wielu miejscach nasrane. A im się udało tutaj dotrzeć bosą stopą, znaczy czystą stopą i czystym butem, o tak. Pan tutaj ze mną rozmawia i mówi, że z nimi nie wygram. <laughs> Ale dlaczego, proszę pana?
No dlaczego nie wygra? No po prostu władza i tyle.
Aha, z władzą, jeszcze nigdy nikt z władzą nie wygrał, tak?
<laughs> No niestety.
Ale widzi pan, tu pan nie ma racji, dlatego że ja już z paroma władzami się mierzyłem na siłę, że tak powiem. I parę tutaj władców pokonałem. Na przykład, nie wiem, czy pan wie, że był taki straszny, silny władca Breżniew.
A
I ja go zwalczałem razem z kolegami z NZS-u w Warszawie. I kto wygrał? No my wygraliśmy. Z Jaruzelskim też żeśmy się zmierzyli. I kto wygrał?
czasy się zmieniły.
Aha, teraz są jeszcze silniejsi?
Teraz jest taka sprawa, że podskoczysz, to zaraz się uspokoję.
Do sądu, tak? Aha, uspokoił mnie.
Dobra, na razie trzymaj się.
Dziękuję bardzo. Ale wie pan co? Idziemy o zakład, że ja wygram?
Ja bym chciał.
A pan by chciał.
Chciałbym.
A do kamerki pan powiedział to?
No bo nie, no bo
Do kamerki nie, dobra, okej, ale ważne, że pan chce.
za małe, za dupie, każdy się zna na takich.
Aha, dobra.